Alleluja, alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. Sprzedajcie wasze mienie i dajcie jałmużnę. Sprawdźcie sobie trzosy, które nie niszczeją, skarb niewyczerpany w niebie, gdzie złodziej się nie dostaje, ani mól nie niszczy. Bo gdzie jest skarb wasz, tam będzie i serce wasze. Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. A wy podobni do ludzi oczekujący swego Pana, kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. A to rozumiejcie, że gdyby gospodarz wiedział, o której godzinie złodziej ma przyjść, nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Wtedy Piotr zapytał: Panie, czy do nas mówisz tę przypowieść, czy też do wszystkich? Pan powiedział: Któż jest owym rządcą wiernym i roztropnym, którego Pan ustanowił nad swoją służbą, żeby czas wydzielał, by, żeby na czas wydzielał jej żywności? Szczęśliwy ten sługa, którego Pan, powróciwszy, zastanie przy tej czynności. Prawdziwie powiadam wam, postawi go nad całym swoim mieniem. Lecz jeśli sługa powie sobie w duszy: mój Pan ociąga się z powrotem i zacznie bić sługi i służebnice, a przy tym jeść, pić i upijać się, to nadejdzie Pan tego sługi w dniu, kiedy się nie spodziewa i o godzinie, której nie zna, każe go ćwiartować i z niewiernymi wyznaczy mu miejsce. Sługa, który zna wolę Pana, a nic nie przyrządził i nic nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie zna jego woli i uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą.
Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, ostatnio oglądałem taki, takie no, homilie, kazanie księdza biskupa legnickiego Andrzeja Siemieniawskiego. Może ktoś to również oglądał. No, ksiądz biskup opowiada o takim zdarzeniu, które miało miejsce przed dwudziestu laty, gdy był jeszcze młodym księdzem i pojechał na rekolekcje. I to były rekolekcje, które zahaczały o Nowy Rok. Nowy Rok. I mówi, że odprawili mszę świętą o północy w Nowy Rok. Potem niektórzy jeszcze świętowali, ale on poszedł spać, no i rano wstał. I dosyć rano wcześnie wstał, wyszedł do miasta sobie na spacerek. Jak sobie chodził na spacerku po tym mieście, to opowiada właśnie, że wszyscy spali. Właściwie nikogo, żywej duszy nie było na tym, w tym mieście, nie było go kogo spotkać. I nagle, gdy sobie tak chodził, nagle wyskoczył mały kundelek, piesek i zaczął szczekać. Hał, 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 hał. No i go obszczekał tak, prawda? E, e, możemy to o właśnie e, zobaczyć, prawda, że rzeczywiście e, no tutaj e, przybył taki pies i tak zaczął szczekać. No wiemy, jak pies tak szczeka, to tak nieprzyjemnie nam się robi, bo myślimy sobie, co ja jestem złym człowiekiem, że ten pies tak na mnie szczeka. W piątek byłem u chorych, przechodzę sobie, takie dwa pieski chodzą, a ja tak do nich cmykać, ho, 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 na mnie rzuciły się, prawda? Myślę sobie, ja tutaj do nich z cmokaniem, a one do mnie z pyskiem, prawda? Myślę sobie, ale tak wśród ludzi też tak trochę jest, prawda? No właśnie. E, także więc e, tak było. No i mm, ksiądz biskup tak patrzy i nie wie, co tu zrobić, gdy nagle wychodzi ten człowiek, który był właścicielem tego psa. No i mówi ksiądz biskup, że był taki wczorajszy. Widać, że świętował mocno. E, mocno świętował. E, no i wychodzi do niego i on mówi, pyta go, czemu ten piesek tak szczeka na mnie. A ten człowiek mówi tak, bo proszę pana, bo nie widział, że to ksiądz, bo był ksiądz w cywilu. E, no i mówi, bo proszę pana, ten pies mnie broni. Ten pies mnie broni.
No, ale ksiądz biskup mówi, no ale ja go wcale nie chcę zaatakować i pana też nie chcę zaatakować. I na to ten człowiek podszedł do tego pieska, tak jak ten tutaj, prawda, wziął go na ręce, podszedł do księdza biskupa i pokazał mu szyję tego pieska. I okazuje się, była tam gojąca się rana. I mówi ten człowiek, tego pieska znalazłem przy płocie przywiązanego drutem. Ktoś, jakiś człowiek, tfu, tak powiedział, e, właśnie tak zrobił. A więc nieludzko, nieludzki sposób postąpił. Ale ja go odwiązałem e, od tego druta, wziąłem do domu, opatrzyłem mu szyję i nakarmiłem go. I dlatego ten piesek teraz mnie broni. Nawet jak mnie nikt nie atakuje, zawczasu. Zawczasu mnie broni. No, a ksiądz biskup sobie wtedy tak pomyślał. Jak to dobrze, że ten piesek spotkał tego człowieka, a nie mnie. Bo ja to najwyżej bym go tylko odwiązał od tego druta i mówi, przyjacielu, radź sobie. A ten człowiek nie tylko go odwiązał, ale jeszcze opatrzył mu rany i nakarmił go. Nakarmił go. Także miał ten piesek szczęście. I dlatego ten piesek teraz mógł bronić księdza, księdza biskupa. Ale dlaczego ja o tym mówię? Bo dzisiaj Pan Jezus mówi w Ewangelii, gdzie jest skarb wasz, tam będzie wasze serce. I ten piesek pokazuje, że jego skarbem jest ten jego właściciel, który go uwolnił od drutu, opatrzył mu rany i nakarmił go. Te trzy rzeczy. I tak samo jest z nami. Pan Jezus, Pan Jezus właśnie uwolnił nas od grzechu, od śmierci. On opatrzył nasze rany, rany grzechowe i On również karmi nas Słowem Bożym i Eucharystią. I Eucharystią. A czy my, tak jak ten piesek, rozumiemy, że Pan Jezus tyle dobra dla nas zrobił? Czasami w ogóle do kościoła nie przyjdziemy, nie klękniemy do modlitwy. A ten piesek już zawczasu bronił swojego Pana, bo, by, bo wie, że to ten, któremu zawdzięcza swoje życie. On go uwolnił z tego drutu, opatrzył mu rany i nakarmił go. Tak samo Pan Jezus, każdego z nas, uwolnił od grzechu, od śmierci, opatrzył nasze rany i karmi nas. A czy my bronimy Pana Jezusa albo Jego Kościoła? Albo czy chętnie do Pana Jezusa przychodzimy? Czy tak jak ten piesek na pewno łasi się do swojego Pana? No właśnie.
Zobaczmy, czy tak jest. A tyle Panu Jezusowi zawdzięczamy. Warto dzisiaj o tym pomyśleć. Amen. Bo tam, jak jest napisane, gdzie skarb wasz, tam będzie i wasze serce. Pieska. I okazuje się, była tam gojąca się rana. I mówi ten człowiek, tego pieska znalazłem przy płocie przywiązanego drutem. Ktoś, jakiś człowiek, tfu, tak powiedział, e, właśnie tak zrobił. A więc nieludzko, nieludzki sposób postąpił. Ale ja go odwiązałem e, od tego druta, wziąłem do domu, opatrzyłem mu szyję i nakarmiłem go. I dlatego ten piesek teraz mnie broni. Nawet jak mnie nikt nie atakuje, zawczasu. Zawczasu mnie broni. No, a ksiądz biskup sobie wtedy tak pomyślał. Jak to dobrze, że ten piesek spotkał tego człowieka, a nie mnie. Bo ja to najwyżej bym go tylko odwiązał od tego druta i mówi, przyjacielu, radź sobie. A ten człowiek nie tylko go odwiązał, ale jeszcze opatrzył mu rany i nakarmił go. Nakarmił go. Także miał ten piesek szczęście. I dlatego ten piesek teraz mógł bronić księdza, księdza biskupa. Ale dlaczego ja o tym mówię? Bo dzisiaj Pan Jezus mówi w Ewangelii, gdzie jest skarb wasz, tam będzie wasze serce. I ten piesek pokazuje, że jego skarbem jest ten jego właściciel, który go uwolnił od drutu, opatrzył mu rany i nakarmił go. Te trzy rzeczy. I tak samo jest z nami. Pan Jezus uwolnił nas od grzechu, od śmierci. On opatrzył nasze rany, rany grzechowe i On również karmi nas Słowem Bożym i Eucharystią. I Eucharystią. A czy my, tak jak ten piesek, rozumiemy, że Pan Jezus tyle dobra dla nas zrobił? Czasami w ogóle do kościoła nie przyjdziemy, nie klękniemy do modlitwy. A ten piesek już zawczasu bronił swojego Pana, bo, by, bo wie, że to ten, któremu zawdzięcza swoje życie. On go uwolnił z tego drutu, opatrzył mu rany i nakarmił go. Tak samo Pan Jezus, każdego z nas, uwolnił od grzechu, od śmierci, opatrzył nasze rany i karmi nas. A czy my bronimy Pana Jezusa albo Jego Kościoła? Albo czy chętnie do Pana Jezusa przychodzimy? Czy tak jak ten piesek na pewno łasi się do swojego Pana? No właśnie. Zobaczmy, czy tak jest. A tyle Panu Jezusowi zawdzięczamy. Warto dzisiaj o tym pomyśleć. Amen. Bo tam, jak jest napisane, gdzie skarb wasz, tam będzie i wasze serce.